Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska o Śląsku, Polsce i Europie.
Dzień dobry, tutaj jest Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Małgorzata Szadkowska, prezeska Compassion in World Farming Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
A spotkamy się, żeby porozmawiać o takim raporcie, o takim wyniku takich sondaży, który mówi, że 89% Polek i Polaków chce lepszej ochrony ryb hodowlanych. To taki temat, który wraca w tej porze roku prawie co roku, ale wydaje mi się, że te liczby osób, które mniej chętniej może sięgają po żywego karpia, czy w ogóle chcą sprzedaży żywych karpi, no chyba ten odsetek ludzi maleje, te procenty.
To znaczy tak, sondaż, który został przeprowadzony na nasze zlecenie w tym roku, został przeprowadzony w 9 krajach, w tym właśnie w Polsce, ale też w jeszcze 8 innych krajach unijnych, gdzie to pytanie o karpia to było takim jednym z bardzo specyficznych już pytań zadawanych, no właśnie w Polsce, zadawanych też w Czechach, ponieważ to są te rynki, gdzie ta sprzedaż tego żywego karpia, no ta, no użyję tego słowa, no, wątpliwa tradycja cały czas niestety jest. Natomiast pytań dotyczących ryb oczywiście było zadanych dużo więcej i tu ta informacja, którą pan redaktor przytoczył na początku, 89% Polek, Polaków chce lepszej ochrony ryb hodowlanych. To oczywiście nie dotyczy tylko karpia, to w takim ogólnym sensie, jak to jest z rybami, więc chyba po raz pierwszy w ogóle taki sondaż został przeprowadzony, no na pewno w ciągu w ostatniej dekadzie. Po raz pierwszy tak dużo specyficznych pytań dotyczących akwakultury. I faktycznie tu, no ja sama byłam zaskoczona, że tak dużo, tak wysokie są te liczby, które zobaczyliśmy, nie tylko w Polsce, też w innych krajach. Jeżeli chodzi o samego karpia, tu 69% Polek, Polaków chciałoby zobaczyć zakaz sprzedaży tego żywego karpia i faktycznie widzimy tu wzrost, to taki spory wzrost w stosunku do tego samego pytania, które było zadawane w ubiegłych latach, ale wtedy też nie było tego szerszego kontekstu, tylko pytaliśmy o tego konkretnego karpia, więc tu sprzeciw wobec tej okrutnej tradycji i całemu temu procesowi, który towarzyszy sprzedaży karpia, tak naprawdę od momentu, kiedy karpie się po prostu wyławia ze stawów, one już w trakcie transportu mogą cierpieć, no potem cała ta sekwencja tego okrutnego procederu, tak, sprzedaż w marketach, zresztą nie tylko w marketach, bo to czasem też się odbywa, czy czasem to wciąż niestety trwa też, odbywa się na targach, na bazarach.
Więc bardzo mnie cieszy, że wzrasta tu i świadomość Polaków z jednej strony i z drugiej strony ta taka chęć, żeby faktycznie coś w końcu z tym zrobić, tak, jednoznacznie wprowadzić zakaz i po prostu nie będziemy musieli gdybać i się zastanawiać, co z tym biednym zwierzęciem. I też jeszcze myślę, że warto dodać, to akurat jest informacja sprzed już kilku lat, ale też pytaliśmy, jaki w ogóle odsetek Polek, Polaków chciałoby dalej kupować żywego karpia, jeżeli mieliby dostępny, przecież to można kupować w dzwonkach, w płatach już tego karpia, nie brać go do domu w tym pojemniku czy w torebce z wodą. I to było zaledwie 1/4 Polaków powiedziała, że chciałaby wciąż to dalej robić, więc faktycznie nie ma tak dużej chęci wśród tu rodaków, żeby uczestniczyć w tym procederze.
Mhm. Skąd to się bierze? To jest efekt pracy NGO-sów, to jest nie wiem, efekt po prostu jakiś wzrostu świadomości, który, nie wiem, bierze się może do szkoły, z tego, że trochę pozyskujemy więcej informacji, czy to jest po prostu taki postępujący proces, no bo też po prostu może na przykład, nie wiem, jemy, inaczej podchodzimy do jedzenia mięsa, ryb i tak dalej.
Ja myślę, że jest kilka czynników, ale to, co pan redaktor wymienił <laughs> jako pierwszy, zakładam, że trochę to jest taki właśnie docenienie naszej pracy organizacji pozarządowych, które faktycznie włożyły ogrom pracy, zasobów w kampanie podnoszące świadomość, jak to jest z tymi rybami, jak to jest konkretnie z tym karpiem w Polsce. I tu nie tylko moja organizacja, nie tylko Compassion World Farming, ale pierwszą organizacją, która w ogóle zajmowała się tym tematem, to Klub Gaja. I oni naprawdę już od kilkudziesięciu lat, oni w ogóle zapoczątkowali te kampanie, pamiętam je bardzo, bardzo dawno temu, to takie pierwsze, chyba nawet 20 lat temu. Więc na pewno, mówiąc kolokwialnie, organizacje zrobiły robotę, kampanie zrobiły robotę, Polki, Polacy odrobili lekcję, świadomość wzrosła i też na pewno zmienia się nasz stosunek do zwierząt. Przypominam, że w 2016 roku mieliśmy historyczny już wyrok Sądu Najwyższego, wyrok, który skazał 3 osoby za popełnienie przestępstwa i tu właśnie znowu chodziło o tego karpia, tak, że karpie w tych marketach były traktowane po prostu niehumanitarnie i bardzo dobrze pamiętam tu wypowiedź Sądu Najwyższego w tej konkretnej sprawie, gdzie sąd stwierdził, że jednak nastąpiła zmiana mentalna, jeśli chodzi o świadomość, o naszą świadomość i coraz częściej postrzegamy zwierzęta jako istoty czujące, którymi są, coraz rzadziej przypisujemy je do zbioru rzeczy, czyli tak jak było kiedyś przedmioty. Zwierzęta nie są przedmiotami.
No tak. Też ryby mają ten problem, że czasami nie są traktowane jako mięso albo jako zwierzęta do końca.
Tak.
Trochę też w tym sondażu też się pojawiają takie wyniki, które pokazują, że to nadal funkcjonuje. 63% uważa, że ryby odczuwają negatywne emocje, na przykład strach, ale jedynie 48% Polek i Polaków uważa ryby za zwierzęta inteligentne.
Tak, rzeczywiście, te wyniki w tych pytaniach o to, czy ryby są zwierzętami inteligentnymi, czy mogą odczuwać pozytywne emocje, bo jeszcze o to pytaliśmy.
Mhm.
Rzeczywiście to nie jest za dobrze, nie są za wysokie te wyniki, które zobaczyliśmy. Więc na pewno jest pole do takiej poprawy, że tak powiem, dla nas wszystkich, żebyśmy może więcej zainteresowali się tym tematem, byli też chyba bardziej otwarci na tę świadomość. No na pewno ryby są bardzo specyficznymi zwierzętami i powiedziałabym, że w tej takiej skali zwierząt hodowlanych, o których potrafimy myśleć najbardziej pozytywnie, do których potrafimy podejść z największym współczuciem, do których możemy odczuwać jakąś więź. No oczywiście poza oczywistymi zwierzętami towarzyszącymi, koty, psy, o których tu nie wspominam, bo wyłączam ich z tej kategorii, to ryby są tym gatunkiem, nad którym najtrudniej robi się kampanię, ponieważ one są jednak tak najdalej też od nas, tak, inne środowisko życia, mieszkają w wodzie, żyją w wodzie, one nie mają futerka miłego, który możemy jakoś tam pogłaskać, tak, nie można ich utulić, one nie rozmawiają, no, ryby głosu nie mają, tak, jeszcze ta nasza kulturowa porażka dodatkowo, którą mamy <laughs> nawet tu w polskich przysłowiach. Może faktycznie ryby głosu nie mają takiego głosu, który my moglibyśmy usłyszeć, ale nieprawdą jest, że one się nie komunikują i czy nie porozumiewają. Jak najbardziej ryby są w ogóle fascynującymi zwierzętami, budują sieci społeczne, potrafią nawet się dogadać w pewien sposób, żeby razem polować i to już różne gatunki tych ryb. Więc mamy naprawdę szereg bardzo ciekawych badań nad samymi rybami. I też prowadzimy całą kampanię o takim znamiennym tytule Przerybane, która ma opowiadać o rybach i właśnie podnosić świadomość.
Rozumiem sondaż sondażem, bo to pokazuje, w jakiej sytuacji jesteśmy, ale zapewne zmierza się do czegoś, żeby te wyniki przełożyły się na jakąś konkretną zmianę. Zakładam, że zmianę prawną w stosunku do hodowców ryb, tych masowych.
To znaczy tak, trzeba pamiętać, że wciąż nie mamy, tak naprawdę w Unii Europejskiej nie mamy cały czas takich jasnych przepisów dotyczących hodowli ryb, transportu ryb czy uboju ryb. No absolutnie nie ma tu mowy nawet o takim rozbiciu gatunkowym, tak? Potrzeby przepisów, które byłyby dostosowane do konkretnych potrzeb danego gatunku ryb. Są oczywiście bardzo ogólne przepisy, ryby jako kręgowce pod nie podchodzą, tak? Czyli mamy dyrektywę unijną, która mówi o hodowli zwierząt, w tym ryb. Mamy rozporządzenia, które dotyczą uboju czy transportu zwierząt i znowu w tym ryb. Z tym, że tak jak mówię, jeżeli zastanowić się nad tym, jak prawo jest egzekwowane w niedoskonały sposób, jeżeli chodzi o te gatunki zwierząt, takie jak świnie, kury, cielęta, gdzie są dodatkowo bardzo konkretne przepisy, jak je traktować, jak je hodować, czego nie wolno robić, no to łatwo sobie wyobrazić, jak często te ryby hodowlane w Polsce, ale też w szerszym kontekście w Unii Europejskiej, no cierpią w tych podwodnych hodowlach przemysłowych, ponieważ tak jak mówię, nie ma przepisów i to jest faktycznie coś, do czego dążymy, co jest jednym z celów też naszej kampanii, żeby zostały ustalone na poziomie unijnym konkretne przepisy dotyczące dobrostanu ryb, jak on ma być chroniony. No a idealnie byłoby już faktycznie mieć przepisy dotyczące konkretnych gatunków ryb, bo te przepisy po prostu uwzględniałyby ich potrzeby gatunkowe i behawioralne.
Mhm. Co to jest dobre warunki w hodowli ryb? Bo kiedy mówimy o, nie wiem, kurczakach, to wszyscy sobie uświadomiliśmy, jaki jest podział kategorii jajek, jaki to jest wpływ na to, jak one są hodowane.
Tak.
A w przypadku ryb, jaka może być różnica?
No w przypadku ryb, tak jak mówiłam, to przede wszystkim musielibyśmy myśleć o takich bardzo ogólnych zasadach, ale potrzebne byłyby też konkretne, specyficzne przepisy dotyczące danych gatunków ryb. Na przykład oczywiście czystość wody, odpowiednie zagęszczenie w tej wodzie. Coś, co my zobaczyliśmy przykładowo w zeszłym roku, kiedy przeprowadziliśmy śledztwo na polskich fermach pstrąga. No oczywiście to zagęszczenie na fermach pod wodą olbrzymie, zwierzęta ranne, zwierzęta z odpadającymi kawałkami ciała, pływające w tym wszystkim, pływające w bardzo brudnej wodzie, no bo jednocześnie pływały te martwe ryby, pływały kawałki ich ciał, pstrągi, które miały pasożyty, które miały też grzybicze, różne rany, więc tak naprawdę to jest zdecydowanie taka sfera do poprawy. Natomiast tak jak mówię, no też nie sama hodowla, ale też cały ten proces, tak, czyli wyławianie ich z tych hodowli, dalszy transport. Tu też można by długo opowiadać, wszystko oczywiście można zobaczyć na naszej stronie. No to nie są przyjemne zdjęcia, to nie są przyjemne filmy, przykładowo właśnie z tych ferm polskich pstrągów, ale no tam widać, jak bardzo brudna jest ta woda. Widać, jak zwierzęta są składowane, czy też rzucane w beczkach ryby jedne na drugich, czyli one dosłownie też są miażdżone, umierają pod własnym ciężarem. Duszą się w takiej zawiesinie wody z lodem. No potem oczywiście dochodzi jeszcze kwestia uboju, która też no, pozostawiała bardzo, bardzo wiele do życzenia. Więc to są te wszystkie kwestie i tematy, które powinny zostać uwzględnione, kiedy tworzone będzie nowe prawo dotyczące ryb. No i mamy nadzieję, że to prawo przede wszystkim powstanie faktycznie.
Gdyby ktoś chciał się zapoznać z konkretnymi wynikami z tego sondażu, ale też z własną działalnością, gdzie w internecie ma się udać?
www.przerybane.pl. Nazwa naszej kampanii, tam będzie bardzo dużo informacji, są też filmy, no są też te mniej przyjemna część, czyli właśnie śledztwa, zdjęcia, materiały ze śledztw. Ale warto to zobaczyć, żeby podnosić własną świadomość, żeby też się dzielić z innymi tymi informacjami i tak właśnie w temacie sondażu samemu się doedukować, ale też no, szerzyć tę wiedzę i opowiadać, jak to naprawdę no niestety wygląda.
Małgorzata Szadkowska była naszą gościnią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii. Wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląskaopinia.pl/klub. Do usłyszenia.